Siemanko, tutaj Oski Gameplay i dzisiaj robimy promocję serwera Survival na 1.6.4 i tutaj są moi trzej koledzy. Pierwszy z nich to Master Ninja. Przywitaj się.
No siema!
Następny to DJ Darkes.
No chyba coś zrobiłem.
No cześć.
I ostatni to jest Sekwier.
DJ Darkes.
Mr. Sekwierk. Przywitaj się.
Sekwier.
No, to jest ogólnie właściciel, a jest dwóch właścicielów.
Siema Sekwier.
I używam takich mod, i używam moda Animated Player Mod i ogólnie na tym serwerze mamy rangę youtubera i tutaj są wszystkie rzeczy. No, tutaj jest administracja, to tutaj wiecie już zasady adminów są, no. Więc ogólnie spawn jest dość duży. Tutaj mamy te warpy, no to chodźmy na warpy, pokażemy wszystkie warpy. Dobra, sprawdzimy warp VIP. Ciekawe, czy działa, czy jest zablokowany. Nie, dobra, warpa VIPa nie ma, no to chodźmy na... A nie, jest warp VIP, tylko trzeba się nie ruszać. No, a no właśnie, tutaj jest. Wszystko diamentowe, super VIP, super VIP, wszystko diamentowe. SVIP ma jedną zbroję ochronę 4, czyli Protection 4, miecz takiego i koksy. I takie o itemki, dobra. Teraz pójdźmy na Warp Parkour. Chyba tak to napisałem. No, idziemy na Warp Parkour. Chyba źle go wpisałem. Okej, niech wszyscy pójdą na Warp Parkour. A i serwer jest na razie na 1.6.4. A, bo... Co to jest za warp?
Warp Parkour 1.
A, no jest. Tylko źle to napisaliście troszeczkę i Dark źle napisał.
O, coś dla mnie.
<laughs> Dobra. Jesteśmy na parkurze i teraz
182.
spadłem. Pop! Nie, dobra, to jest trudne. Troszeczkę. <laughs> Nie, w sumie to by było łatwiejsze.
No dobra, tak, idziemy, tu idziemy.
To jest łatwe. To jest banalne.
No, w sumie można powiedzieć, no, taki dość duży on jest.
Ja tutaj zostaję.
No i tam jest wyjście. O, tu jest wyjście. I gdy wychodzicie, jesteście tutaj.
To czytujecie?
Tutaj jest nagroda. No.
Jest jeszcze parkour 2, to pójdziemy. A,
A dokąd on idzie, bo ja sam nie wiem.
parkura 2 nie ma na razie. To pójdźmy na war...
Nie ma jeszcze?
Nie, nie ma. Jedzenie, tak? To było warp jedzenie? Tak, to było warp jedzenie.
Ej, ale nagroda na parkurze podczas eventu tylko.
No. No i tutaj witamy na warp jedzenie. I tutaj są spawnery świni, można sobie świnki pozabijać i takie różne.
I krówki.
No, dokładnie.
A nie, krówki.
No, trochę spawn się zrobił <laughs> za duży. Ninja został na parkurze. Dobra, teraz pójdziemy na spawna, popatrzymy inne rzeczy. Jakbyście nie wiedzieli, to powiem wam tylko to,
No
No, spam.
że Ninja lubi parkura, więc on sobie tam został. Tutaj są zasady i komendy do gry, to komendy na gildię chyba każdy powinien znać.
Wcale nie.
No. I ogólnie ja i Ninja, nie wiem, czy już to mówiłem, tutaj są takie zasady.
Nie. Jeszcze ninja.
Tylko nie wiem, czy to <laughs> mówiłem, ale jak to? A i jeżeli nie widzieliście tych zasad, to sobie włączcie pauzę, sobie popatrzcie, bo oni mi tutaj przeszkadzają. No i jakbyście nie wiedzieli, to ja i Ninja mamy klasę YouTuber, a klasę YouTuber można dostać właśnie, gdy jest się YouTuberem. No, widzicie? Ja też coś napiszę. No, widzicie? No.
Klasę YouTuber można dostać, gdy jest się YouTuberem.
I tutaj Kit Tools, ale teraz nie ma Kit Tools, tylko jest kit...
gracz.
No, dokładnie. Kit gracz. Nie, nie ma chyba takiego. A kit...
No na razie nie ma, jutro już będzie.
No. No, nie ma. Na razie wszystkie kity są wyłączone, ale jutro będą. Ogólnie serwer jest tak jakby można powiedzieć w budowie, więc trzeba będzie trochę poczekać, ale to dobra. No i teraz wyjdziemy sobie na podwórko. Tutaj robi się eventy. No trochę takie, trochę małe, no bo nie ma tutaj zbyt dużo graczy. Tu jest ogólnie cały spawn taki duży. A tu jest pomarańczowa linia PvP.
Z ninją.
Nie, co to jest ta pomarańczowa linia? Co ona oznacza?
Tam poza nią może, jak się poza nią wyjdzie, to można budować.
Aha, a czerwona linia oznacza PvP.
Aha.
No. A i tutaj jest ten parkour 1.
Nie, bo pokój.
No, tutaj jest ten parkour 1. No. A jeżeli ktoś na
Gdzie?
Jeszcze administracja.
przykład... No, a administracja nie pokazywaliśmy? Ale administrację zrobiłeś, tak?
No, ale czekaj chwilkę jeszcze, bo muszę dokończyć, a jakiś pajac mnie tepa.
Da, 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 da. Ninja, co ty tam robisz? No, czyli już widzimy, że Ninja poszedł na parkura.
<laughs> Boję się Darknessa, on...
O, i tutaj zostały dodane ten właściciele, head admini i youtuberzy, dobra.
Jeszcze jednego youtubera muszę dokończyć.
Czyli tutaj Mr. Sekwier i Nizax to są właściciele, DJ Duskers i X3NO to są head admini i youtuberzy to ja i Master Ninja, tylko Master Ninja jest w trakcie budowy.
No już jest.
No, już Master Ninja jest, dobra. <laughs>
Ej, ej, zamknęli mnie! Zamknęli mnie!
Co?
Ej, no nie wyjdę.
No i dobrze ci tak.
Pomocy. No nie wyjdę.
No i dobra. I sądzę, że to chyba było już na tyle.
O.
Serwer bardzo fajny, polecam na wersję 1.6.4, IP będzie w opisie. I Ninja też sobie wrzuci ten.
Zapraszam na mój kanał.
No. Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku. Narka.